Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym po długiej przerwie Oknie na front. Tym razem z nowej siedziby Instytutu Ordo Iuris w Błękitnym Wieżowcu, w samym sercu Warszawy. Dzisiaj parę słów o tym, w jaki sposób piłowanie chrześcijan wygląda w praktyce i w jaki sposób będziemy na to odpowiadać, w jaki sposób będziemy ratować tych, którzy mieli być opiłowani i w jaki sposób odwrócimy atak przeciwko nim na trudny psikus dla rządu Donalda Tuska. To za chwilę. Gdy Sławomir Nitras obiecywał piłowanie chrześcijan, bardzo wiele osób kręciło nosem, mówiąc, a takie gadanie młodego polityka radykalnej lewicy od Donalda Tuska. Ale już wtedy jacyś ludzie potraktowali to bardzo poważnie i kilka dni później odnotowywaliśmy falę ataków agresji, w tym przecinanie piłą mechaniczną krzyża. Trzeba uważać na swoje słowa, kiedy jest się politykiem i kiedy ma się elektorat gotów do agresji i czynów nienawiści. Ale wtedy z tymi aktami agresji walczył jeszcze jeden poza Instytutem Ordo Iuris bardzo ważny podmiot. Fidei Defensor, Centrum Monitoringu Chrystianofobii. Podmiot, który dosłownie na przestrzeni pięciu lat stał się jednym z najważniejszych graczy na tej scenie obrony godności ludzi wiary, godności chrześcijan, przeciwdziałania agresji wobec chrześcijan i przeciwdziałania aktom nienawiści. Do dzisiaj pamiętam, jak z ogromnym podziwem patrzyliśmy na Fidei Defensora i mówiliśmy sobie w Instytucie Ordo Iuris, świetnie, ktoś się zajął tym bardzo ważnym obszarem, dzięki temu my możemy skupić się na innych, równie ważnych zagadnieniach. No ale przyszedł rok dwudziesty trzeci, grudzień, trzynastego grudnia, doskonale wiemy, co się wtedy stało i już kilka tygodni później Fidei Defensor stał się ofiarą piłowania. Ludzie Fidei Defensora trafili do aresztów wydobywczych. Próbowano ich powiązać z tak zwanym skandalem, skandalem Funduszu Sprawiedliwości. Adam Surmacz, prezes Fidei Defensora, był przetrzymywany w tej samej celi, w której przed nim siedział ksiądz Olszewski. W takich samych warunkach, które Rzecznik Praw Obywatelskich w wypadku księdza Olszewskiego nazwał niehumanitarnym traktowaniem. My doskonale wiemy, co za tym stoi. Po prostu tortury. W rozumieniu cywilizowanego świata. Tak, odmawianie wody, odmawianie możliwości wypróżnienia się i inne takie ataki na ludzką godność to są tortury w rozumieniu Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Ludzie Fidei Defensora byli temu poddani. W tym samym czasie A B W, C B A, Urząd Skarbowy, Z U S, wszyscy kontrolowali Centrum Monitoringu Chrystianofobii Fidei Defensor. Kontrole, kontrole, kontrole. Bez szefostwa, bo szefostwo siedzi, bez kluczowych pracowników, bo oni siedzą, bez księgowości, bo ta przerażona przestała pomagać.
No i co się stało? Fidei Defensor miał zatonąć, miał być przykładnie ukarany, miał być zniszczony. Może trochę w zamian za Ordo Iuris, bo okazało się, że Ordo Iuris nie było za co chwycić, nie było w jaki sposób zniszczyć, nie było w jaki sposób zdelegalizować, więc oberwało się im. W pewnym sensie oberwali cięgi też za nas. Byli o krok od zagłady. Nie ma środków, nie ma personelu, ale ma ogromne doświadczenie i zasługi. Dlatego całkiem niedawno spotkałem się z Adamem Surmaczem, który wyszedł z tego aresztu wydobywczego. Wreszcie jakiś rozsądny sędzia uznał, że nie ma sensu go tam przetrzymywać i to jest jasne, jasne naruszenie prawa, żeby go tam trzymać dłużej. I doszliśmy do wniosku, że trzeba połączyć siły. My daliśmy ku temu przykład w zeszłym roku, łącząc siły z Centrum Życia i Rodziny, czyli potężnym ruchem marszowym, środowiskiem, które przecież tworzy filmy, dokumenty. I pokazaliśmy, że to jest ważne, że ta synergia pracuje. W tych trudnych czasach musimy się trzymać razem i dlatego Fidei Defensor zdecydował się dołączyć do nas. I od września dwudziestego piątego i od października dwudziestego piątego zaczynamy pierwsze wspólne projekty. Adam Surmacz kieruje Fidei Defensora, Defensorem, a jednocześnie realizuje w Instytucie Ordo Iuris jeden z naszych sześciu programów, które nigdy nie były zawieszone, ale teraz po prostu muszą zintensyfikować swą pracę, czyli program w obronie chrześcijan. Od czego zaczęliśmy? No, dwunastego września w Mieścisku w Wielkopolsce e, furiat wpada na mszę świętą, półnagi, agresywny, brutalny, zakłóca sprawowanie sa- sakramentów, w, podchodzi do ołtarza, atakuje proboszcza w samym środku e, sprawowania Eucharystii, demoluje ołtarz, niszczy krzyż, rzuca mikrofonem wiernych. Ci rozpierzchli się, uciekają, w końcu facet zostaje jakoś nagrany, udokumentowany, pochwycony. A my zadajemy sobie pytanie, czy wystarczy, że policja go złapie? Czy wystarczy, że policja mu postawi jakiś zarzut czynu chuligańskiego? Przecież to jest atak na świętości. Powinien mieć jasne zarzuty przestępstwa motywowanego nienawiścią wobec chrześcijan. Co więcej, być może powinniśmy sięgnąć po doświadczenia kogoś, kto już od stu lat robi bardzo ciekawą robotę w tej sprawie. A taką organizacją jest Liga Przeciwko Defamacji. Organizacja żydowska ze Stanów Zjednoczonych, która od stu lat przyzwyczaiła już wszystkich, że jeżeli cokolwiek się stanie z jakąkolwiek synagogą, gdziekolwiek na świecie, to głowa państwa, szef rządu, władze samorządowe i lokalne mają stawić się karnie i na baczność przeprosić za akt antysemityzmu. I dlatego postanowiliśmy powtórzyć ten sukces. Skoro im się udało, skoro dziś wszyscy wiedzą, że tak trzeba reagować na ataki na synagogi, przypomnę e, rozpalenie jakiegoś ognia w pobliżu synagogi Nożyków w Warszawie, gdzie łącznie z panem prezydentem Dudą wszyscy przepraszali za akt antysemityzmu i zapowiadali, że nigdy się nie powtórzy. Czy przypadkiem coś takiego samego nie powinno się wydarzyć po tej sytuacji w Mieścisku?
Furiat atakuje najświętsze sakramenty, atakuje wiernych, atakuje kapłana. Czy przypadkiem władze, no nie mierzmy tak wysoko, ale władze lokalne, samorządowe nie powinny tego potępić? Dlatego zaczęliśmy zbierać petycje i wdrażać ten nowy projekt. Petycja trafiła do Rady Miasta. Adam Surmacz spotkał się z przewodniczącą Rady Miasta. Wyjaśniliśmy, że oczekujemy potępienia aktu agresji. Tam było pewne zdziwienie, jak to? Potępiać akt agresji wobec katolików? Ano tak, wobec katolików. Oczekujemy jasnego potępienia wójta, starosty, wojewody, marszałka województwa. Oczekujemy jasnego potępienia i jednoczesnego nacisku na lokalną policję, na prokuratorów, na sędziów. Macie szybko prowadzić to postępowanie, ponieważ takie jest oczekiwanie społeczne. Bo tak długo, jak długo akty nienawiści wobec chrześcijan są bezkarne, tak długo ta bezkarność jest zachętą do naśladownictwa. Widzimy to doskonale, bo Instytut Ordo Iuris od lat, od lat składa raporty do O B W E. Zanim zaczęliśmy składać te raporty w dwa tysiące szesnastym roku, O B W E raportowało i parę polskich podmiotów wtórowało, że w Polsce nie ma aktów nienawiści wobec chrześcijan. Tylko w dwa tysiące czternastym roku poważnych aktów agresji było ponad osiemdziesiąt. Innych już nawet czasami nie liczymy. Nie wystarczy raportować. Teraz żądamy jasnej reakcji. To tylko jedno z bardzo wielu działań, które chcemy, żeby Fidei Defensor realizował. Ale przed nami już kolejne, bo takich, a, bo takich sytuacji, gdzie są demolowane świątynie, gdzie są atakowani kapłani, również mordowani kapłani w Polsce, mamy o wiele więcej. Dziś mamy zespół, który może się tym zająć. Z jednej strony Adam Surmacz ze swoim ogromnym doświadczeniem prowadzenia takiej działalności Fidei Defensorze i zespół Fidei Defensora i ogromne zasięgi medialne Fidei Defensora w mediach społecznościowych. Z drugiej strony nasi prawnicy, którzy od lat systematycznie prowadzą takie postępowania i po prostu znają się na rzeczy. Więc z jednej strony kampania społeczna, nacisk na lokalne władze, troszkę na kształt tej żydowskiej ligi przeciwko zniesławieniom, a z drugiej strony prawnicy, którzy robią rzetelną robotę i pilnują tego, żeby prokuratura nie spała i żeby sędziowie wiedzieli, że mają ukarać winnych i to nie tylko za atak na mienie, tak jak to czasami bywa w przypadku jakichś kapliczek, gdzie potem umarzają, no bo wartość żadna, tylko za czyn motywowany nienawiścią religijną. To jest zupełnie inna kategoria, bo z nienawiści religijnej tylko jeden krok do wojny <laughs> religijnej, jak to mawiają radykałowie po drugiej stronie. Drodzy, zaczęliśmy poważny projekt. Żeby ten projekt mógł funkcjonować, potrzebujemy waszego wsparcia. Żeby współpraca Fidei Defensora, Ordo Iuris, Centrum Życia i Rodziny dała tę synergię i mogła zapewnić nas, że każdy akt agresji wymierzony w chrześcijan spotka się z reakcją. Że za każdym razem doprowadzimy do reakcji lokalnych władz, lokalnej policji, a jeżeli będą milczeć, nagłośnimy ich bierność, powiemy, że pochwalają agresję, pochwalają nienawiść. Po to, żeby zaczęli się bać, żeby już nie było tylko tak, że ataki na świątynie innych religii spotykają się z reakcją władz publicznych. Nasze własne świątynie, nasze narodowe świątynie katolickie mają również być pod ochroną. Przynajmniej równą z tą, jaka jest przyznawana przedstawicielom innych, innych religii czy innych wyznań. Ale żeby to było możliwe, potrzebujemy waszego wsparcia. To jest nowy projekt, to są nowi ludzie na pokładzie, to są nowe koszty. Ale wierzymy, że wspólnie czujemy, że to jest niezbędne. To jest konieczne dla nas, to jest konieczne dla Polski, to jest konieczne dla trwałości kultury Rzeczypospolitej. Bardzo dziękuję. Zapraszam na kolejny, kolejny Okno na front już niebawem.